Cześć Szymek.
Ale ja nie mam. A nie, mam.
Cześć Szymek.
Cześć, dzień dobry.
Dobry, dobry, słuchaj, nasz klanowy, klanowy pluton. Zaczynamy na najwyższym poziomie, na którym mam e, niszczarkę. Najniższym, przepraszam, ale to tak najwyższy od końca. Wargaming chyba, Wargaming, Wargaming. Muszę, muszę, Wargaming.
No.
<laughs> Chyba się zorientował, że ja lubię trójki. Valentina I T, uwaga, bo ona ma trzy sześć sekundy przeładowania plus co? Plus mniej więcej osiemdziesiąt do stu dwudziestu na, na, na pestkę. Gazy. Ja tam pójdę na góreczkę u góry, gdzie ta pojedyncza palma jest.
Dobra, a na lewo.
A może raczej powinienem powiedzieć, że się doczołgam tym czołgiem.
Lightwik. Ciekawe, co to jest za czołg, bo go nie kojarzę, szczerze mówiąc.
V N C to są, czekaj. Nie jest to z europejskiego biura tego?
Mm, nie wiem. A dwójka, trójka to nie były polskie czołgi?
T sto dwadzieścia siedem. T sto dwadzieścia siedem. Pierwszy raz widzę, szczerze ci odpowiem. I pięknie, bo mam, zaczynam mieć lagę. Kurde, zaraz mnie ściągnie coś. Dostałem za sto pięćdziesiąt i dalej we mnie walą. Skąd? Cruiser cztery ma na mnie oko. Kurde.
Dobra, my też mamy tutaj troszkę intensywne starcie.
A, Valentina. Valentinek tam mnie obrabiał.
No i nie powinniśmy przegrać. Ładnie tutaj jest.
No nie, ale tutaj te,
Dobra, potem
te plecy są.
cztery, trzy. Dobra, ja, ja zaraz bez pomocy zostanę, znając życie.
Legendas.
cztery, trzy. Valentina ściągniemy.
No bo mi ten Legendas, ja się... Okej. Ja się nie mam jak ruszyć, bo ten Crusader tutaj na mnie y, poluje dosłownie. A ja zrobiłem największy błąd. Y, chociaż no największy, no bardzo często się...
Słuchaj, T piętnaście przesunęło się do tyłu i do przodu, ja strzeliłem przed nim i za nim, nie? No jestem po prostu geniuszem.
Dobra, Light V N C. Gdzie jest ten Crusader? Bo ja się go tak najbardziej bawię w tej chwili.
Złem. Ła, Lightwik ma magazynek.
Noob bastards. <laughs> Co poradzisz, chłopie?
Jak tam ci idzie? Kurczę, jeszcze sto, niecałe i mam tysiąc. A, nie dam rady.
Ech.
No niestety.
Knispel. Nic nie zrobiłem.
Ciekawe, kto miał więcej.
No. Ty, bo ja nic nie zrobiłem. Ja mam jeden strzał celny oddany.
Pięknie. A który tam Knispel? Knispel nic nie zrobił, a ten damy mu obraźliwe. Knispelowi z drugiej drużyny, bo on nic nie zrobił, a płakał na swoją drużynę.
Mhm.
Ym, to zróbmy sobie jeszcze jedną trójkę, a potem
Czy ja dobrze widzę, że on ma siedem pięć T S? Jakie życie jest niesprawiedliwe.
za złoto kupił. On nie walczył, za złoto kupił. <laughs>
<laughs> Się oszuki.
Wrzuciłoby nas na kopalnię z jakimś normalnym zespołem, to byłoby super, nie?
No. To się zastanawiałem nad tym czołgiem, co ty masz.
Walentynką?
Yy, nie, nie, nie. Nad tym F C M-em, pakiem, no.
F C M-em. Dobra. Co mamy?
Ja doszedłem do wniosku, że nie gram trójkami bez ciebie.
<laughs> Okej. Turnip Crunch.
Wiesz co, kiedyś grałem Cruzierem dwójką i wbijałem Rosjeni, bo ten czołg jak na swoje tiery jest bardzo dobry i dużo bije i łatwo jesteś w stanie wykończyć czołg przeciwnika.
Mhm.
Jeśli chodzi tylko o polowanie na fragi, a nie na obrażenia.
Mhm.
Wiesz co, ja wykorzystam szybkość i agresywnie wjadę na górkę.
Tylko nie masz wsparcia, sam jesteś, uważaj, bo o Panzerfaust ruszył.
Nie, jadą za mną. No, oni po prostu mają pilnować przejazdu potem, a ja myślę, że sobie poradzę, jeżeli będę tak, cyk, cyk.
Dobra, ja już powoli dojeżdżam do krzaka.
Dziękuję bardzo.
Poszedł.
Aha, on se jedzie i nikt w niego nie strzela. Dobra.
Ja, ja trafiłem w niego raz, ale tylko raz mogłem, więc go nie widziałem, przepraszam cię najmocniej. Ale objedzie, objedziesz go, nie?
O, tak, już wyparował. Opłacało się.
Walentynka idzie do góry.
Nie wiem, co on kombinuje. To jakiś chyba intelektualista, bo strzela w górę.
No, no to weź go ściągnij tam w ten, pięknie.
<laughs> I następny teraz zapraszam.
<laughs> Na górkę śmierci. <laughs> Dobra.
Czyli oberwał. E, tam Hetzer jest jeszcze. Co ja robię?
Dobra, wiesz co?
Miecz mi przed oczami przeleciała.
Ja pójdę dołem e, przez rzeczkę, jeżeli Matylda kapi bazę, oni nie mają żadnego heavika, więc do niej nikt nie pojedzie.
No.
Ja nie wiem, czy to jest sens, żebym ja się tam dołem czołgał, ale przynajmniej jeżeli tak, to Hetzera. Jeśli dojadę, to coś zrobię.
Nie, możemy na czas, bo nawet jeżeli oni pojadą po kapa, to Tyle się będzie bronić. Wygraliśmy też raczej.
Tak.
Lago jedzie, wyspotował mnie. Muszę zmienić flankę, wiesz, bo tam jest Hetzer i Chiche na, na górce, na respie czerwonej.
No ja ich... Ja właśnie chcę ich od tyłu zająć, wiesz? Hetzer zjeżdża.
Mhm.
Hetzer zjechał z górki. Jedzie na bazę. A ja mam jakieś plecy piękne.
Dobra.
<gasps> Pięknie, słuchaj. Te piętnaście mam na plecach. Gostek, słuchaj, się schował w mapie.
Jak w mapie?
No na róg pojechał.
Aha.
Tylko że mnie jeszcze Cicze objeżdża. Ciche, ciche, cicze. Ale mnie...
Ten Hetzer to...
Gdzie ten Hetzer pojechał? No.
Hetzer dobry refleks ma, uważaj.
Wiesz co, ja muszę się odsuwać, bo mnie Cicze będzie gonił zaraz, próbował obrobić, wiesz, także ja potrzebuję wsparcia, bo on jest, wiesz, ja się nie mogę wychylić za kamień, ja.
Pół życia ma, bo mu zostawiłem tyle. cztery, trzy, siedemset mi się udało wystrzelić. Jeszcze killa wezmę.
Może będzie mój... Super. Dzięki. Dobra, nic nie zrobiłem za bardzo, ale mieliśmy naprawdę ograny team, albo inaczej przeciwników nam dolosowało z niższej półki.
Bojownik Iron A dwadzieścia.
dziewięćdziesiąt sześć walk, pięćdziesiąt dziewięć procent, no.
Będę miał za dużo złota, to sobie zmienię nick, już nawet mam pomysł.
Tak?
No.
Jak go nazwiesz? Zaprosiłem gościa do klanu, zobaczymy, czy zareaguje.
Wściekła sobaka.
Wściekła sobaka, wściekły pies. <laughs> Ty masz jakąś siódemkę, nie?
Tak, mam.
No ja bym sobie ten...
Mam sab- sobakę amerykańską.
Y Anihilator i Bulldog.
Też mają amerykańską sobakę.
No.
To tam puka. Może ja powinienem proszę powiedzieć. Wejdzie.
No. Jadę na C.
Okej, ja też. E, ale oni mają orety, mają ogromną przewagę.
Czemu?
No zobacz na to.
Super.
My tu jesteśmy w trzech.
Elusia, przepraszam cię. No, bateria się wyłączyła, to znaczy, że możesz jeszcze grać.
Mhm. T czterdzieści dziewięć bez pocisku.
Tak.
T czterdzieści cztery osiem pięć bez pocisku. Nie chcę tu walczyć.
Wiesz co, jestem już za tobą.
Tu jesteś. Ty jesteś potrzebny. Ty strzeliłeś w niego za tyle? Nie.
Nie, nie, nie.
Ale czuję się wspierany. Dziękuję.
I tam mają anihilatora jeszcze.
Teraz nie.
Co z tym bulldogiem mam zrobić?
Ja też nie wiem. Albo mnie wali ktoś z boku. Kurde. A, się wystawiłem. Wystawiłem się.
Pierdolę. Ja nie żyję już. Nic nie zrobię w tym meczu. Dostałem dwa razy, trzy razy amunicję dostałem, także dziękuję.
Ja też. No, nie ma co. Nie dostaliśmy żadnego wsparcia od heavyków. Do widzenia. Żadnego wsparcia. A ja pojechałem z, z tego powodu z Smasherem, pojechałem na pierwszą linię. Masz jeszcze jakąś siódemeczkę?
Tak. Eagle siedem, ale wolę Blaze'a. Co prawda ma alergię na smashery i K W dwa, akurat jednego mają, ale myślę, że przeżyje.
Nie mają. Ja się przytulę do Smashera w takim razie.
A ty jesteś gdzie tam jesteś?
No ja idę do was, wiesz, bo nie ma sensu iść na A.
A ja zawsze lubiłem na A jeździć. Tylko że jak tam nikt nie pojedzie, to już jest przypał trochę.
Wiesz co, ale jest, u nich jest jeden heavy, także oni mają tylko Smashera, więc Smasher, jeżeli facet ma rozum, czy osoba, przepraszam.
Też pojedzie z medami.
No, bo przecież dla Smashera med to jest, wiesz, to jest po prostu śniadanko, nie? Strój i nie ma.
No. Taki spik na przykład.
No. Albo taki Susto, nie? Mają Susto, czy my mamy Susto? My mamy Susto Y.
M T dwadzieścia pięć mają, a mam ochotę mu coś pokazać. Cześć. Nie przebiłem M T dwadzieścia pięć. Ja będę płakał dzisiaj.
Dobra.
Takie hobby mam.
Dobra. Dickera już nie ma. Sentinelem się teraz możemy zająć. Cześć Sentinel, fajnie się tak odbić ode mnie? Ja wiem, że to nie jest fajne, jestem wredny. Zobacz, raz, dwa, trzy. Do widzenia.
Szlak mnie trafi za chwilę, jak jeszcze raz dostanę bułę od czegoś, co szybko może się schować i jeszcze raz nie trafiłem w M T dwadzieścia pięć.
Nie? No to ja ci pomogę trafić, słuchaj, w takim razie.
Nie, trzeba. Woda mi się wlała po prostu do wjeżdża i nie mogłem strzelać celnie.
<laughs> Tam mają dwie niszczary, a te siódemka...
O, i teraz snapshot, wyjeżdżałem z górki. Nie, nie! Przeżyłem strzał od Smashera. Oszukałem przeznaczenie. I tym czołgiem to była formalność dla niego. Hmm. Pięknie. Kurczę, anihilatora bym wziął, jakby był do kupienia.
Dobra, ja się zajmę smasherem teraz, wiesz?
T dwadzieścia pięć.
Dobra, Smasher zaczyna Cheeto odparowywać. To ja biorę Cheeto S P G. Chyba że tam M T dwadzieścia pięć. Dasz sobie radę? Ty też już jesteś na gryzku.
On jest, on jest pode mną. Więc może być różnie. Postaram się L C bis.
Uważaj, M T będzie szedł na plecy.
Już jest na plecach. Już nie, nie dam rady. Albo? Nie.
Ja niestety nie miałem kulek.
Hmm, spoko.
Ale dobra, Wi-Fi zrobiłem. Autocelowanie, jedziemy na niego.
Jedny spik. No ale jak nie trafisz, to wystarczy rusha zrobić. Pięknie. Tak się rozpędziłeś, że mogłeś go pewnie samą masą zabić.
Nie, nie, to nie jest ten. Czekaj, czym to, to nie jest V K sto sześćdziesiąt, nie? Ale cztery flagi zrobiłem, słuchaj. Jestem zaskoczony, jak na takiego gold nooba, jakim ja jestem. Co nie umie wygrać. Och, pięknie. Smasher Baba Jaga <laughs> się nazywał. Fajny, fajny nick. Dajemy ci wprawny gracz.
Tak, no. Cudownie mi poszło.
Dobra, chodź, może muszę Smasherem coś wygrać. A może bym chciał, nie muszę. Nie chcę, ale muszę. A, A to masz taką W Z blazę, bo to blazę masz od myszki, nie? A ty nie masz myszki. O my.
Co ty? Kupiłem te czołgi niechcący.
Blaza?
No, no był w paczce z tym glacjalem. Ja myślałem, że glacjal to jest ten sto dwanaście, co ty masz.
A.
I pomyślałem sobie, a to jeszcze siódemkę będę miał do grania z tobą. No i mam. <laughs>
Ała. Co oni mają?
No wydałbym to dużo lepiej.
Oni mają Anihilatora i Hellcata. Anihilatora i Hellcata mają. Anihilator to będzie teraz... Nie wiem, załap. Jestem na A P ku zwykłym. Nie wiem, czy ładować tego. Czekaj, Tiger idzie co? Tiger bierze bazę? Nie.
Czemu nikogo tu nie ma? Dlaczego chwilki są na... Nie, to light jest jeszcze, na razie nic nie widać. Czemu tu nikogo nie ma?
Heaviki pojechały. Pojechały z...
Biorę C, wiesz, jak już tu jesteśmy.
No, no, no to wiesz co. Po heaviki pojechały tam na ten.
Hellcat. No, heaviki, heaviki przejechały na drugą stronę mocy, więc bazę, ja też szybko pojadę po bazę. Kurde, nie mam bicia na Hellcata. Mam. Jeśli trafię przez most.
Dobrze, jest Hellcat, faktycznie.
Trafiłem przez most, słuchaj, pod kołami tego.
A ja, ja go zabiłem przez most.
<laughs> No, bo do tanga trzeba dwojga. <laughs>
W Z Blaze'a i Smashera.
A jak ci się podobał dowcip o robiła babcia na drutach, przyjechał tramwaj i spadła?
Nie zrozumiałem.
Nie zrozumiałeś tego dowcipu?
Nie.
No, robiła babcia na drutach, na trakcji elektrycznej, tak?
No.
No, no jak przyjechał tramwaj, no to spadła z tej trakcji.
Szkoda babci. Patrz, i stoją takie dwa grubasy i nie wpuszczą mnie. A jeszcze lepiej, żeby mnie zepchnął.
Uważaj, bo tam jest tiger.
Wiem właśnie go specjalnie. Odbił się ode mnie drugi raz, to jest niemożliwe. On tego dokonał. Chyba zraszuję M X M cztery, wiesz?
Wiesz co? Uważaj, bo się, bo się u nas...
Szlak. Jak jeszcze raz zablokuje mnie ktoś, kto mnie wypycha teraz K W trójką. Reportuję go po gierce.
Czekaj, on wziął report K V trzy.
Dziękuję.
Blocking, nie?
Bulldog po lewej, bierze kapa, spróbuję go zdjąć.
Dobra.
O! Szybszy był.
Jak...
E, może weź anihilatora lepiej, co?
No wiesz co, ja próbuję cokolwiek strzelić, tylko że nie miałem tego.
Nie, on mnie zabije. <gasps> O, super, podpaliłeś go. Czy to nie ty, czy ten drugi go podpalił, a ty go zabiłeś?
Nieistotne. Ja mam dwa kile, czyli wygraliśmy, trzy tysiące zadałem.
<laughs> Nieistotne. Pięknie. Widzisz, Smasher fajny jest.
Smasher fajny jest, można nieźle się <laughs> zabawić. Przepraszam.
Słuchaj, ja sobie robię przerwę na taktyczną kawę, żeby mi silniki ostygły w czołgach.
Dobrze. No, tak musisz...
Ja tak nie robię, bo to głośne jest pewnie.
No specjalnie chciałem ci powiedzieć, żebyś to mocniej zrobił, bo i, i nasi słuchacze i widzowie nam wyrzucą po prostu na śmieci.
Ogłuchną.
Za chwilkę będę miał gładkie jaz- gładką jazdę na piątce, brakuje mi trzy tysiące X P-ków.
Będziesz to montował jakoś później, tak z ciekawości spytam.
Nie, rzucę tak. To rzucę tak po prostu, żeby, żeby wrzucić, zobaczyć. Pierwsze chcę, chcę zobaczyć, ile będzie, jaki długi czas nagrania będzie, bo w tej chwili nagrywamy osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście minut mamy, nie?
Z dwudziestą minutę. O.
Oh, wiesz co? Zrób to dla mnie, poświęć się.
Jeszcze jedną. No dobra, to, ale ostatnią i muszę iść na kawkę.
Dobrze. Ten czołg ma u mnie najniższą, najniższą e, win ratio. E, nie, Lykan, Lykan, Lykan ma niżej. Ale to był ten czołg z tego, nie? Z, z kuli. Mam nadzieję, że nikt ten... <laughs> Taka y, ciekawostka dropsa. Miałem, grałem ostatnio Isu dokładnie na tym samym spawnie. I facet wziął, uruchomił sobie ten super turbo na Emilu i zablokował mi tam wjazd na tą, e, e, na tego spota do góry, co tam jedziesz, nie?
Mm.
Na tą miejscówkę.
Mhm.
I wyobraź sobie, że gościu trzy razy podchodził, żeby tam wjechać i nie wjechać. I ja mówię, dobra, to już po prostu szansa, żeby to wygrać, to mamy e, francuskie, czyli Magnie Chance. No i...
Ale się zramowaliśmy.
<laughs> Proszę?
No, zramowałem się z Ru dosyć konkretnie. Czy ktoś może mi z nim pomóc? Czemu on ma wsparcie?
Nie wiem. Ale Heaviki widzę właśnie, jak kapuje C.
Tu jest cała drużyna.
T dwadzieścia osiem prototype.
Ja raczej nie przeżyję. No właśnie.
Dobra.
Świetnie, uwielbiam to. Dobrze, ja na kawkę spadam w takim razie. Nie było to celowe działanie.
Dobra.
Nie mogłem wiedzieć, że te wiki tam będą, cała drużyna. Ale dziękuję za gierkę i będę może później.
Trzymaj się.
Pozdrawiam, hej hej.
Hej, cześć. Kurczę, T dwadzieścia osiem jest bardzo twardy z tego co widzimy.
Zaczął jest wyłączy.
Proszę, rozładował się.
Mhm. Wyłączył się.
Tata, a możemy zrobić tak, że em, jak Marysia skończy tą bitwę, to robi, robi teraz?
Telefon. No dobrze.
No i wtedy ja, możesz włączyć Diamond Man i wtedy Melissa i,
Dobrze.
Marysia może wyjść i ten może.
i Estela będą bawić obydwa.
Dobra.
Maria?
Rusiu, daj mi tutaj tego tablecika, żeby on się nie wywrócił, dobra?
Ogólnie bo lubię, bo to jest więcej. Też lubię i lubię.
Ojejku, tak, dwie rzeczy robić na raz to nie jest przyjemne, proste. No i mają smashera jeszcze, ale piękności.
Dobra, niech się chłopaki tutaj rozejdą. Klasa. Smasher jest odizolowany. Ja jestem na strzała dla Smashera. Może na dwa. Wiemy, że... O, jest Smasher dostał. Ura!